Cześć, z tej strony Goofys 1999 i witam Was już w kolejnym odcinku z serii Moja opinia seriali animowanych z Polski. No, prawdopodobnie ósmym odcinku z serii Moja opinia seriali animowanych z Polski, prawdopodobnie. Dzisiaj będziemy recenzować kolejną kreskówkę, kolejną najbardziej znaną kreskówkę, która pochodzi z studia miniatur filmowych w Warszawie. A jest to kreskówka Pomysłowy Dobromir. Pomysłowy Dobromir to polski serial animowany wyprodukowany w latach 1973-1975. Serial ten składa się z 20 10-minutowych odcinków. Został stworzony przez Studio Miniatur Filmowych w Warszawie. No, żadna kreskówka Studia Miniatur Filmowych w Warszawie nie trwała najdłużej, ale dał nam bardzo dużo kreskówek, takich jak Dziwne przygody Koziołka Matołka, którego już recenzowałem wcześniej, już chyba miesiąc temu. No dobrze. Pomysłowy Dobromir, którego recenzuję dzisiaj. Pies Koti, którego też będę recenzować, czy Dwa koty plus jeden pies, Mami Fatal, Hip Hip Hura, czy też jeszcze bardzo dużo, albo Gucio i Cezar, albo Wędrówki Pyzy, bardzo dużo. No, ale nie było tak znane jak studio Semafor w Łodzi i studio filmów rysunkowych w Bielsku-Białej, ale gdy były lalkowe produkcje, przypominały mi kreskówki z Semaforu, a jak były rysunkowe, to kreskówki Studia Filmów Rysunkowych w Bielsku-Białej. Po prostu jest raz lalkowe produkcje, raz rysunkowe. Tak. Jak wiadomo, opowiada o przygodach Dobromila, chłopca rudowłosego, który po prostu próbuje naprawić jakiś przedmiot. Jego towarzyszą mu jego dziadek oraz jego przyjaciel Szpak. W każdym odcinku pojawia się scena, w której Dobromil, no dobrze, myśli, a gdy myśli, to pomarańczowo-złota kulka odbija mu na głowie, a później znika i Dobromil mówi słynne juhu.
Jest tak, ten dialog jest jedynym dialogiem, który był wypowiadany w serialu. Bo jak wiadomo, to jedyny dialog, jaki był wypowiadany w serialu. Tak. No ale w odcinkach wyprodukowanych w 1973 nie było tego dźwięku. Po prostu. Jak wiadomo, jeszcze Dziadek i Ptaszek w jednym odcinku również powiedzieli hu. Inną powtarzającą się sceną w każdym odcinku jest to, że pomysłowy Dobromil rysuje coś na tablicy swoją kredą. By wymyślić jakiś wynalazek. Po prostu. Ten serial ani... Teraz moje... Tak. Ten serial animowany jest kreatywny. Na plus wynalazki, które są bardzo dobre, bardzo dużo. No, jak na przykład, no, serial ten, no moim zdaniem jest to dla mnie polska wersja kreskówki Sąsiedzi. Czy też Pat i Mat, w oryginale A je to Pat a Mat, bo a je to z czeskiego oznacza i to wszystko, który w Polsce nie przejął tytułu. Ale pomysłowy Dobromil powstawał przed sąsiadami. Jak wiadomo, w obu kreskówkach jest to, że po prostu główny bohater próbuje naprawić kłopotliwy przedmiot i jest majsterkowicem. O! Bo w sąsiadach, no w prawie każdym odcinku jest scena, gdzie sąsiedzi podawają ręce i ściskają dłonie. To jest to jest ich słynny gest. Po prostu. Sympatyczne postacie, takie jak Dobromil, Szpak czy Dziadek. No dobrze. Jeszcze wymienię jeszcze muzyka. Muzyka jest skomponowana przez Adama Markiewicza, tego samego autora, który komponował również muzykę do Psa Kota i, którego będę recenzował spokojnie, i Dziwnych Przygód Koziołka Matołka, których już recenzowałem na przykład. No, nawet czołówka przedstawia Dobromila podniosącego klepsydrę na zielonym tle. Bardzo dużo. Chyba wszystkie odcinki były najlepsze. Po prostu mi się podoba bardzo ten serial. Po prostu jest to jeden z najlepszych kreskówek z czasów złotej ery polskiej animacji. Po prostu.
Co jeszcze też można dać? Jeszcze też można dać, że serial ten no jest bardzo dobry i występuje jeszcze w jednym odcinku na gazecie Koziołek Matołek. Dobrze, co o tej kreskówce powiedzieć? Jak wiadomo, kreskówkę tą pierwszy raz widziałem, gdy miałem 4 lata i nie wiedziałem, jak główny bohater ma na imię. Po prostu. Ale później jak ponownie go obejrzałem, to się dowiedziałem, że główny bohater ma na imię Dobromir, tak. A ten ptaszek to raczej szpak. No dobrze. Widzę, że ta recenzja... No dobrze, no to... A teraz żegnam się z wami. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, zostawcie łapki w górę. Do usłyszenia, trzymajcie się. Cześć.